Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na The New Year's BookTag, czyli booktag, który trochę otwiera nam ten 2023 rok. Odpowiem Wam właśnie na kilka pytań z tego tagu. Ja w ogóle ten film chyba nagrywam od początku, czyli praktycznie od 3 lat. Niedługo w ogóle wbiją nam tutaj 4 lata na kanale, więc może jakoś to będziemy świętować. Jeżeli mielibyście jakiś pomysł, to oczywiście piszcie w komentarzach, a ja się nad tym zastanowię, bo właśnie 4 lutego będą 4 lata tego kanału. Już trochę to do mnie nie dociera, bo ja cały czas mam wrażenie, że ten kanał jest od niedawna, a już 4 lata, no to już wiecie, trochę to jednak jest. I nie ma co przedłużać, zaczniemy sobie. Pierwsze pytanie to ile książek chcę przeczytać w 2023 roku? Ja od początku, czyli od tych 4 lat wstecz, ustawiam sobie na Goodreadsie goal 130 książek. Nigdy go nie zwiększam, bo od początku czytam więcej niż 130 książek. Jakoś to tak po prostu ustawiam i przywiązałam się do tej liczby, niech ona już sobie tam wisi. Natomiast prawda jest taka, że ja się ogólnie za bardzo do tych liczb nie przywiązuję, to znaczy jeżeli będzie mniej, to się nic nie stanie, jak będzie więcej, to też się nic nie stanie. I jedyne co chcę, to dlatego, że bardzo często mnie o to pytacie, bo okazuje się, że dla niektórych osób to ma znaczenie, będę zaznaczała na Goodreadsie po prostu półkę stworzę audiobooki 2023, bo niektórzy chcą wiedzieć, czego konkretnie słuchałam, a co konkretnie czytałam. Także to bym chciała faktycznie gdzieś tam może zaznaczać, ale ogólnie ja się za bardzo do tego nie przywiązuję. Kolejne pytanie to podaj 5 tytułów, które miałaś przeczytać w 2022, a tego nie zrobiłaś. No to tutaj standardowo jest tego mnóstwo, jak wszyscy wiemy. Ja jestem trochę takim zbieraczem tych książek, mimo że bardzo dużo czytam, to też bardzo dużo kupuję i trochę wychodzę na zero. <laughs> Natomiast, no tak, na pewno nagrywałam konfrontację bookhaulu i TBR-u i tam był Hamlet, którego nie udało mi się przeczytać w zeszłym roku, a miałam to zrobić, także tutaj jest Hamlet. Nie pokazuję Wam tych książek, dlatego że nie mam ich tutaj. Jest to na pewno Uroczysko, dlatego że ostatnio właśnie szukałam, przeglądałam stare Insta Stories i tam zobaczyłam, że na półce nieprzeczytanych od początku, jak jestem w tym mieszkaniu, mam Uroczysko i dalej go nie przeczytałam. Także myślę, że to jest taka druga książka, którą naprawdę warto by było już przeczytać. Mimo że ja do Uroczyska miałam dwa podejścia, bo i zaczęłam ją kiedyś czytać w języku polskim i zaczęłam jej kiedyś słuchać po angielsku. Także gdzieś to podejście miałam, ale jakoś nigdy się za bardzo nie przywiązałam do tego. Kolejna książka to jest Życie Charlotte Brontë, czyli biografia napisana przez Elizabeth Gaskell, którą też już od lat chcę przeczytać. Wydaje mi się, że ona już, myślę, że z minimum 3 lata jest u mnie na Na regałach, no może 2,5. I ją też bardzo chciałabym przeczytać. Wypisałam sobie również Misulę, którą jest to oczywiście reportaż na temat tam gwałtów w miasteczku uniwersyteckim, coś takiego. I ją też mam już bardzo długo, bo też myślę, że ponad 2 lata. I jakoś nie mogę się zabrać, dlatego że opinie są różne. Wielu osobom się ten reportaż podoba, innym się nie podoba, ale no, wszyscy zgodnie twierdzą, że jest bardzo trudny. I gdzieś no, ta trudność mnie trochę przytłacza i martwię się, jak ja zareaguję na ten temat. I tak naprawdę poza tymi czterema konkretnymi, które sobie potrafię przypomnieć, to oczywiście chciałabym, zapomniałam o tym w ogóle powiedzieć w filmie z podsumowaniem zeszłego roku, ale mam taki plan na ten rok, żeby czytać serię na raz. Dlatego, że ja tak zawsze robiłam i ja sobie dopiero to uświadomiłam w momencie, w którym zaczęłam się zastanawiać, dlaczego ja już właściwie tak nie robię i dotarło do mnie, że to jest kwestia tego, że staram się, żeby wrapupy były różnorodne i żeby po prostu, wiecie, w jednym miesiącu się nie skupiać na czymś w 100%, bo nie zawsze Was interesuje dana seria. Natomiast przy tym, ile czytam książek, wiem, że jestem w stanie to dalej zachować. Dlatego chciałabym na pewno dokończyć serię Caravalu, którą mam zaczętą. Tak jak mówię, przeczytałam pierwszy tom. Mam u siebie również drugi i trzeci i w ogóle mam jeszcze tą, nie wiem, czy to jest nowelka, ale coś tam było napisane, że to jest ze świata, mogę Wam ją chyba nawet pokazać. Ze świata tego Caravalu, czyli baśń o złamanym sercu. Jeżeli się nie mylę. Poznajcie nową bohaterkę z magicznego świata Caravalu. Czyli coś takiego. Mam je wszystkie. Pamiętam, że Caraval się straszliwie szybko czytało, także mam nadzieję, że z kolejnymi tomami też tak będzie. No i tak. Po jaki gatunek chciałabyś częściej sięgać w 2023 roku? Standardowo klasyka, dlatego że w ostatnim czasie nie czytałam jej tak dużo, bo też jakoś tak nie mogłam się mocniej zainteresować czymś, nie mogłam... Co po coś sięgałam, to nie byłam zachwycona i trochę mi po prostu brakuje takiego, wiecie, zachwytu, tak jak było przy Przeminęło z wiatrem chociażby. I chciałabym bardzo to osiągnąć, natomiast zdaję sobie sprawę, że nie każdy klasyk mi się zawsze będzie podobał. Ostatnio to też mówiłam w filmie, że powiedziałam właśnie, że nie zawsze chodzi o to, żeby nam się książki podobały i dalej to podtrzymuję, bo oczywiście warto ich czytać to, co nam się podoba, ale ja też jestem takim czytelnikiem, który lubi coś przeczytać, żeby to docenić. I mimo, że coś mi się na przykład nie podoba, to nie znaczy, że ja tego nie doceniam. Przykładem może być David Copperfield, który nie jest moją książką, nie jest czymś, co ja bardzo Wam polecam, natomiast bardzo doceniam i na pewno konstrukcja całej powieści mocno zaważyła na tym, jak się pisze powieści o jednym bohaterze współcześnie. Także Tak to już u mnie jest, ja tak postrzegam tę literaturę klasyczną. No i taki drugi gatunek, po który też coraz częściej sięgam, ale wciąż trochę za mało, to jest jednak reportaż. Jak wiecie, bardzo lubię reportaże, bardzo lubię je czytać, lubię się dowiadywać nowych tematów, w szczególności jeżeli to są tematy, na których temat ja już mam wiedzę. Tak jak to było w przypadku Dreamlandu, czyli opioidowej historii tam Ameryki, coś tam, coś tam, epidemii w USA, o, tak to się nazywało, bo ta wiedza w mojej głowie jest i ciekawie jest się dowiedzieć o historii, która typowo dotyczy ludzi, bo mnie to interesuje. Także ja tych reportaży trochę mam. Mam bardzo dużo właśnie reportaży z wydawnictwa Czarnego, także zapasy <laughs> są porobione, tylko muszę się po prostu do nich przekonać. Nie ukrywam, że też do reportaży mi jest ciężej podejść, jeżeli gdzieś usłyszę złą opinię. To jest jedyny gatunek, gdzie jeżeli jedna zaufana mi osoba powie, że to było średnie, to ja wtedy od razu jestem na nie. To jest autentycznie jedyny taki gatunek, przy którym tak mam. Także na przykład do Milczących Sióstr teraz jakoś, mimo że bardzo chciałam ten reportaż przeczytać, to podchodzę z dystansem, bo Alex mówiła, że jest trochę zbyt rozwleczony. A obie miałyśmy takie samo zdanie przy Ostatnim Tropie, który też był najgorszą książką 2022 i też zapomniałam o niej w zestawieniu. Także no. <laughs> Kolejne pytanie brzmi: podaj 3 nieksiążkowe gole na 2023 rok. No to taki najważniejszy to z pewnością jest obrona pracy magisterskiej, którą aktualnie piszę i którą będę broniła, no myślę, że gdzieś za pół roku. Także to jest dla mnie ważna część, bo trochę będzie to takie zwieńczenie moich studiów. Oczywiście jeszcze nie dostanę tytułu magistra farmacji, dopiero jak odbędę staż. Także dopiero za rok gdzieś tam będziecie mogli mnie nazywać panią magister. <laughs> Ale to jest dla mnie bardzo ważne, jest też dla mnie bardzo stresujące, natomiast nie ukrywam, że niesamowicie się cieszę, że udało mi się zdobyć temat, który mnie po prostu interesuje. Także nie mam takiego, wiecie, nie mam aż takiej niechęci, bo autentycznie gdzieś te mięśniaki macicy są czymś bardzo ciekawym. Ciekawym i w ogóle nie w pełni opowiedzianym, tak? Kolejne, co sobie wypisałam, to jest wycieczka do Włoch i do Edynburga. I do Edynburgu ja faktycznie lecę z mamą w lutym, także już niedługo. To jest po prostu chcę spełnić marzenie mojej mamy, która zawsze do tego miasta chciała się wybrać. I też no, moja mama, coś co może zmotywować również Was, ma 50 lat i zaczęła się uczyć języka angielskiego w zeszłym roku. Także ja planuję nic nie mówić, planuję moją mamę trochę Chcę, żeby ona mówiła, chcę, żeby ona się do tego przekonała, a ja oczywiście będę w ramach pomocy, także to jest taki mój plan. A jeżeli chodzi o wycieczkę do Włoch, no to typowo pod to, żebym znowuż ja mówiła, dlatego że ja się uczę od września, nie, od października się uczę właśnie języka włoskiego, mam lekcję z nauczycielką i staramy się mówić, bardzo dużo rozumiem z tego, co ona do mnie mówi, natomiast no, gdzieś jeszcze ta moja mowa nie jest tak dobra, jakbym tego chciała, ale no, wybierając się do Włoch jednak dobrze jest co nieco znać, bo z mieszkańcami jest różnie, jeżeli chodzi o język angielski. I jeszcze sobie wybrałam zadbanie o siebie w kontekście ćwiczeń fizycznych, dlatego że ja stricte nie przepadam na przykład za bieganiem. Jestem taką osobą, którą trochę motywuje fakt, że jestem na siłowni, także jeżeli w końcu coś się znajdzie takiego w mojej głowie, że pójdę na tą siłownię, to będę z siebie niesamowicie dumna. Ale to jest typowo kwestia tego, że chciałabym czuć się dobrze i tyle. Jakoś tak nie mam, wiecie, nie chcę być nagle klaty na brzuchu mieć czy coś w tym stylu. Raczej tak po prostu dla siebie. I w sumie w tym tagu tego nie ma, natomiast chciałabym Wam właśnie też jakby powiedzieć o tych moich planach takich książkowych. To teraz właśnie jak się przeprowadzam, bo w sumie nie wiem, czy ja o tym mówiłam na kanale. Mówiłam? Ale będę się przeprowadzała, także chcę pozbyć się tych książek, do których nie wrócę lub których nie planuję już czytać, a mam je właśnie jako nieprzeczytane, także chciałabym się trochę ich pozbyć. Chciałabym zmniejszać liczbę nieprzeczytanych książek. O tym mówiłam też na kanale, ale powtórzę jeszcze raz. Kupuję póki co tylko w księgarniach kameralnych. Mam też, bardzo lubię księgarnię Czarnego, którą mam tutaj w Warszawie, bo znam też Kasię księgarkę stamtąd. Poznałam ją dzięki ulubioną książkom księgarzy. Więc po prostu piszę do niej, że proszę, żeby mi coś zamówiła i wtedy ona mi to załatwia i płacę za to w księgarni kameralnej, także to też jest gdzieś tam wsparcie właśnie dla tej formy sprzedaży, tak? No i oczywiście jeszcze te serie, które naprawdę chciałabym, wiecie, skompresować w czasie, a nie rozwlekać je na nie wiadomo jak długo, bo łapię się na tym, że nawet teraz jak czytam drugi tom Miasta Mosiądzu, to muszę sobie przypominać postacie, mimo że czytałam pierwszy tom, no nie tak dawno temu, bo myślę, że maksymalnie 4 miesiące temu to było, a muszę mieć po prostu jakieś przypomnienie, bo ja nie pamiętam, kto był kim. Także takie mam plany, mam nadzieję, że faktycznie mi się to uda. Póki co mi się to udało, bo przeczytałam serię Legendy, trylogię Legendy całą, tak naprawdę na przestrzeni miesiąca, więc życzcie mi szczęścia. Jaka jest książka, którą masz od zawsze, a dalej jej nie przeczytałaś? No i tutaj <laughs> wszyscy chyba wiedzą, biografia Freddiego Mercury'ego, którą dostałam dosłownie 4 lata temu, no 3,5 roku temu. I dalej jej nie przeczytałam i ona stoi, patrzy się na mnie. Ja ją kiedyś zaczęłam, żeby nie było, ja ją kiedyś zaczęłam, ale Nigdy jakoś się tak mocniej za nią nie zabrałam, mimo że naprawdę mówicie, że to jest bardzo dobra biografia i że jeżeli chodzi o właśnie o tę postać, to jest świetna. Chodzi mi o typową biografię, bo jeszcze mam dodatkowo Freddie i ja i to jest biografia pisana z perspektywy partnera Freddiego Mercury'ego, także to też mnie jak najbardziej interesuje i ona z pewnością jest najdłużej. Właśnie jak spisywałam sobie te pytania z odpowiedziami, to pomyślałam też o tym uroczysku, które faktycznie jest bardzo długo, a jest trudno dostępny ten pierwszy tom, a kupiła mi go mama za 20 zł, także szacun dla mojej mamy. I ostatnie pytanie to słowo, którym chciałabyś określić 2023 rok. U mnie to chyba jest co roku to samo, czyli szczęście. Chciałabym ja być szczęśliwa, chciałabym, żeby osoby, które mnie oglądają, były szczęśliwe, albo chociaż po prostu wesołe. I starały się być jak najbardziej wesołe, jak mogą w danej chwili. Także tym jednym słowem chciałabym określić 2023. Zobaczymy pod koniec, czy się tak faktycznie uda. I to by było na tyle. Wiadomo, że te booktagi są krótsze, ale ja też je lubię nagrywać. One są fajne, takie szybkie, miłe, przyjemne. I tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy macie plany na ten 2023 rok i jakim słowem Wy chcielibyście określić nadchodzące 11 miesięcy. Ja Wam oczywiście życzę, żeby wszystko, czego sobie życzycie, się faktycznie wydarzyło. A tymczasem ja zabieram się za naukę i za sprzątanie, bo jednak książki stojące pod parapetem bardzo mocno mi zakurzyły tamtą część mieszkania. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!